dwudziestego ósmego marca w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Skwierzynie odbyły się warsztaty wielkanocne.
Co roku nasza biblioteka stara się oferować swoim czytelnikom jakieś aktywności związane z świętami. W tym roku postawiliśmy na warsztaty. Są to zajęcia otwarte, każdy może w nich uczestniczyć. Postanowiłyśmy, że zrobimy dzisiaj prostą rzecz, ale nie banalną, ponieważ są to ogródki z rzeżuszki, którą każdy ma u siebie w domu, albo prawie każdy, bo jest to jakby nieodłączny element Wielkanocy. Praca wydaje się być prosta, ale jest bardzo czasochłonna. Także w tym roku przygotowaliśmy coś takiego, ale nie tylko, ponieważ później jeszcze czeka nas quiz wiedzy o Wielkanocy. Będzie to konkurencja dzieci kontra dorośli. Zobaczymy, kto wybrnie lepiej. Ale też chcemy postawić na powiew zachodu, ponieważ postanowiłyśmy, że pobawimy się w poszukiwaczy jajek, tak zwanych egg hunter. Chyba ta moda przyszła ze Stanów Zjednoczonych. Przełożymy to na nasze skwierzyńskie polskie podwórko. Zabawa będzie na pewno ciekawa, ale i słodka, bo dzieci będą zbierać nie prawdziwe jajka, ale te słodkie, żeby pojawił się uśmiech na ich twarzy.
Była to okazja do wspólnej zabawy, która z pewnością wprowadziła małych mieszkańców Skwierzyny w świąteczny nastrój.